Barry to pies, który przez ostatnie lata wegetował u swojego poprzedniego właściciela. Zapomniany, zagłodzony niemalże na śmierć. Uratowany prawdopodobnie w ostatniej chwili przez inspektorów Fundacji Schroniska dla Zwierząt w Gaju, którzy trafili na niego właściwie przypadkiem. Tego lutowego, zimnego dnia na liście interwencji nie było bowiem posesji, na której bytował Barry. Barry w dniu interwencji był ledwo trzymającym się na łapach szkieletem, obciągniętym skórą i sierścią brudną od błota, odchodów i miliona pcheł, ze zrezygnowanym wzrokiem tępo zapatrzonym w ziemię i spuszczoną głową. Taki właśnie był Barry u swojego pseudoopiekuna. Opiekuna, który codziennie wychodził z pięknego, zadbanego domu, by zająć się swoją dobrze prosperującą firmą w postaci dużego zakładu mechaniki samochodowej, a zapominając o swoim wiernym przyjacielu. W tamtej chwili na jego widok płakaliśmy. Serce rozrywała rozpacz i gniew. Dzisiaj, gdy spojrzy się na Barry'ego, poza kondycją fizyczną, nad której formą nadal pracujemy, nie dostrzeże się już tamtego Barry'ego. W schronisku jako bezdomny pies Barry nabiera sił. Chodzi dumnie z podniesioną głową, macha radośnie ogonem na widok znajomych mu osób, a jego sierść jest lśniąca. I każda chwila z człowiekiem daje mu niesamowitą radość i szczęście. Barry to czuły, zapatrzony w człowieka wielki miś, który najchętniej spędzałby całe dnie oddając się pieszczotom człowieka, których nigdy tak naprawdę wcześniej nie znał. Opisując charakter Barry'ego, przychodzi mi na myśl zasłyszany kiedyś cytat. Kocha się za nic. Nie istnieje żaden powód do miłości. Tak właśnie kocha Barry, wszystkich i całym sobą, bez dlaczego, bez powodu, kocha człowieka dlatego, że on po prostu jest. Barry szuka domu z ogrodem, bez schodów, swojej spokojnej, bezpiecznej przystani. Domu, nie kolejnego podwórka z kojcem. Ma on około dziesięciu lat, lecz mimo wieku jeszcze dużo werwy. Przyszły opiekun będzie musiał jednak zadbać o jego kręgosłup, gdyż Barry cierpi na spondylozę i problemy z prawym tylnym kolanem. Pamiętaj jednak, że ratując jednego psa nie zmienisz wprawdzie całego świata, ale cały świat zmieni się dla tego jednego psa i nie ma lepszych i gorszych wśród psów. Każdy, i ten kupiony za tysiące złotych z hodowli, i ten przewodnik osób niewidomych, którego mijasz na ulicy czy w galerii, i ten nierodowodowy kundel ze schroniska, są ulepieni tą samą ręką, z tej samej gliny i zasługują na taki sam szacunek i opiekę. Pomyśl o Barrym, daj mu szansę, a zyskasz cudownego przyjaciela.